I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Tu. O, Debra rozmawia z kimś nieznajomym i powiedziała mi, żebym ją zostawiła w spokoju. To normalne, nie sądzisz? To na pewno ktoś ważny, mogła mi przynajmniej powiedzieć, o co chodzi. A co cię to obchodzi? Boże, ty piaro, spieprzaj. Armin, gdzie ty... Gdzie jest Armin? Armin! Mam ochotę pójść ich szpiegować, ale jeżeli Debra mnie zauważy, to może to źle odebrać. Od kiedy przejmujesz się takimi rzeczami? Bardzo doceniam Debrę, to wszystko <laughs> trzeba spierdniczaj, kuźwa. Doceniam Debrę. Się ze mnie robi najgorszą, kuźwa. Ona nie ma żadnych zasad moralnych, ta dziewczyna. Naprawdę. <clears throat> Żadnego takiego kodeksu dziennikarskiego. Nie ma czegoś takiego. Bo mi się wydaje, że powinno coś takiego być. Jak można się tak, kuźwa, zachowywać? Ja wiem, że są tylko postacie 2D, ale ja się bardzo przejmuję takimi rzeczami, okej? Psst, Mila, chodź tutaj. Armin i Rosalia schowali się za szafkami. Co robicie? Czekaliśmy na ciebie. Leo i Debra są trochę dalej na korytarzu. Zobaczymy ich? Kurczę, naprawdę już tu są? A ja zastanawiałam się, czy moja obecność tutaj z wami jest naprawdę niezbędna. Dlaczego? Łatwiej ukryć dwie osoby niż trzy. Mimo wszystko chodź z nami. Okej, idę. <laughs> Nie trzeba jej było długo namawiać. Nie trzeba jej tego było proponować dwa razy. Idziemy. Tak, mam nadzieję, że wszystko wypali. Debra i Leo byli na końcu korytarza. Leo oparł się swobodnie o szafki, a Debra trzymała ręce za plecami. I przebył pan całą tę drogę dla mnie? Mówiła jeszcze słodszym głosikiem niż zwykle. Nie, niespecjalnie. Byłem niedaleko. Słyszałem, że jesteś w tym liceum od kilku dni i pomyślałem, czemu nie? Ach, już myślałam. Dobrze ci tak. <laughs> Nie mam czasu do stracenia. Złożyłem ci propozycję i chcę wiedzieć, czy cię interesuje, czy nie. Nie, Leo idzie na całego. Co na tym zyskam, jeżeli skorzystam z pańskiej oferty? Wytwórnia muzyczna, którą zaproponował mi mój menadżer, jest idealna dla młodych artystów, a mój procent ze sprzedaży jest bardziej niż rozsądny. Ach, to byłoby zbyt piękne. Na co ci wysoki procent, skoro masz tylko lokalne sprzedaże? Co ja ci proponuję? Kontrakt, który wypromuje cię poza to miasteczko, większą sieć dystrybucyjną, lepiej zarządzaną reklamę i oczywiście mniejszy procent, ale mimo to i tak zarabiałabyś więcej niż na tej swojej śmiesznie niskiej sprzedaży. Ja nie mogę, Leo wymiata, w życiu bym nie pomyślał. Dobrze go przygotowaliśmy. To mój Leo. <laughs> Nigdy nie widziałam, żeby była taka dumna. Śmieszna? Skoro moja sprzedaż jest śmieszna, to dlaczego się pan mną interesuje? Kurczę, uraził ją. Ponieważ mam przeczucie, a kretyn, który zarządza teraz twoim życiem, nie zdaje sobie sprawy, co trzyma w rękach. Wolę go pokonać, zanim będzie za późno. <laughs> Kuźwa mać. Nie wiem, nie umiem normalnie z tego.
Wydaje mi się, że analizuję wszystkie za i przeciw. Jak już mówiłem, nie mam całego dnia. Jeżeli nie interesuje cię już moja oferta, to po prostu mi powiedz od razu. Niech pan poczeka, proszę się tak nie spieszyć. Rozumie pan, że takich decyzji nie można podejmować pochopnie. Zbliżyła się do niego w prowokujący sposób, położyła na nim swoje dłonie. Fuj. Nikt nic nie mówi. Co się dzieje? Nic, trochę się do niego zbliżyła. Zbliżyła, to znaczy, daj mi zobaczyć. Przesuń się. Dzięki. Spokojnie, nie może nas zauważyć. Tak, pewnie. Za kogo mnie? Spojrzała na Leo i Debrę. Rosalio zaczęła się trząść. Do jasnej cholery. Armin, zrób coś! Co? Ej, Roza! Armin złapał Rozę za ręce, zanim zdążyła się rzucić na Debrę. Dajcie mi ją. Jakim prawem odważyła się flirtować z moim Leo? Ale ona nie wie, że to twoje Leo. Dobry Boże, zamknij się. Zostaw mnie. Zobacz ilustrację. O, tak, udało mi się. Udało mi się ją zdobyć, tak? To mam wszystkie z tego odcinka. Wow. Jeszcze wszystkie z poprzednich odcinków i mogę umierać. <laughs> O, świetna ta ilustracja. Armin ją trzyma normalnie. Uciekliśmy z korytarza najszybciej jak się dało, aby Debra nas nie zauważyła. Nigdy się na nią nie zdenerwuje. No i Rosalio mogłaś wszystko zepsuć. Dalej nie pozwala jej iść w stronę Leo i Debry. Wyrywa się jak dzikie zwierzę. <laughs> O Boże, zabiję ją, zostaw mnie. Idę sprawdzić, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Spróbuję ją uspokoić, okej? Gdybyś mogła mi przynieść eter, żeby ją uśpić, to byłoby 100 razy prostsze. Zostaw mnie do jasnej cholery. Powodzenia, Armin. <laughs> Powodzenia. Muszę szybko tam wrócić. Okej. A więc naprawdę myśli pan, że jestem tego warta? Mam nadzieję, że nie przegapiłam nic ważnego. Nie będę się powtarzać, tak czy nie? Proszę mi chociaż pozwolić zadzwonić do mojego menadżera i z nim o tym porozmawiać, zgoda? Niech pan chwilkę poczeka. Tyle może pan dla mnie zrobić, prawda? Powiedz tak, Leo, powiedz tak. Dobrze, masz 5 minut, to wystarczy? Dziękuję, dziękuję bardzo, to długo nie zajmie. Kurczę, mamy ją prawie jak w banku, nie wierzę. <laughs> Muszę za nią pójść, chcę być pewna, że spławi swojego menadżera. Idź za Debrą. A to gdzie ona polaźnie? Widziałeś Debrę? Była w jednej z klas, wszystko się udało? Zaraz się dowiemy. Będzie dzwonić do swojego menadżera. Świetnie, przygotowałem coś w pokoju nauczycielskim. Gdy dowie się, że ją wrobiliśmy, idź się tam schować, okej? Ale ten pokój zawsze jest zamknięty. Nie zawsze. O, Nataniel! Zakręcił kluczami na palcu. Uważaj, ostatnim razem, a gdy Armin tak robił, to klucze wylądowały ze szafkami. Nie martw się, umiem być ostrożny. On też tak mówił. Nie zapomnij, pokój nauczycielski. Okej, ciekawe co wykombinował. Nie zapomnij, tak wiem, <laughs> pokój nauczycielski. Jest Nataniel, słodziaku.
Halo, Stefan? Przykro mi, że dzwonię tak w środku dnia, ale to dosyć ważne. Tak, już dzwoni. Ktoś inny mnie zauważył. Widzisz, traktuje mnie bardziej tak, jak na to zasługuje. Uważa, że mam przed sobą lepszą przyszłość, rozumiesz? Udało się, udało się. A więc, wiesz, bardzo cię lubię i nie mam ochoty cię zostawiać dla kogoś innego, ale potrzebuję trochę większego zaangażowania, aby się rozwijać. Gdybyś mógł przejrzeć, w jaki sposób zarządzamy moją karierą, to byłbyś prawdziwym aniołem. O nie, nie udało się, wręcz przeciwnie. I wtedy bym została. Oczywiście, tak, dlaczego? Poczekaj, nie, to nie to miałam na myśli. Co? Ach tak? Co? Ach tak, nie wiesz, co tracisz, mój drogi. No i sprzedaż moich płyt wzrosłaby, gdybyś trochę lepiej wykonywał swoją robotę. Tak, właśnie, żegnaj, kretynie. Rozłączyła się, odwróciła się i wtedy mnie zobaczyła, a ja zawał dostanę zaraz. Co tutaj robisz? Weszłam tutaj przypadkiem i cię zobaczyłam. Nie za bardzo ci się układa ze Stefanem? Tak, to był mój menadżer. Ten idiota już od kilku miesięcy wahał się, czy nie zerwać ze mną kontraktu z powodu zbyt, zbyt niskiej sprzedaży moich płyt i mojego charakteru, krótko mówiąc, z powodu których i tak byś nie zrozumiała. A więc nie masz już menadżera? Pozbądź się tego uśmiechu z gęby, właśnie trafiłam jeszcze lepiej i w ogóle nic nie straciłam. Aha, spoko, nie wierzę, udało się, udało się. Muszę się szybko stąd zmyć, zanim zacznie coś podejrzewać. Pyk. Teraz, gdy mam już to za sobą, to zastanawiam się, jak damy jej do zrozumienia, że dała się wrobić. Tego nie wiem. Ej, uważaj, nie stój tak pod drzwiami, prawie na ciebie wpadłam. Kurczę, odsunęłam się i dałam jej przejść. Ty! Rosalia? Co ci jest? Jakim prawem kładziesz łapy na moim chłopaku, co? Ostrzegam cię, spróbuj go dotknąć jeszcze raz, a pożałujesz dnia, w którym się urodziłaś. O, lwica Rosalia! Lwica Rosalia, normalnie. Na twoim chłopaku? Przecież nigdy nie zbliżyłam się do twojego chłopaka. Nawet nie wiedziałam, że go masz. Widziałam cię, nie kpij ze mnie. Wyluzuj, Rosalio, ale... Wyluzuj, Rosalio, nigdy, ale... Zrobiła krok wstecz, spoglądając za Rosalię. Roza, proszę, uspokój się, przecież nie wiedziała. Pan ją zna? Ach, zaczyna rozumieć. Oczywiście, że się znamy, to on jest moim chłopakiem. To twój chłopak jest menadżerem? Nie, ma sklep z ubraniami. <laughs> Jakby to miało jakieś znaczenie. Już 40 minut, kurwa. Co? Przecież mówił pan, że... Wybacz, że cię okłamałem, ale według osób, które są mi bliskie, zasłużyłaś na nauczkę. Na nauczkę? Natychmiast odwróciła się w moją stronę. Na nauczkę? Co? Ups, nakryła nas. Uciekaj! Biegnij! <laughs> Drzwi do pokoju nauczycielskiego były otwarte. Nikogo nie ma w środku. W końcu jesteśmy sam na sam. Debra weszła do pokoju i zamknęła za sobą drzwi. Dobrze się bawiłaś? Przez ciebie straciłam kontrakt. Zdajesz sobie sprawę, co narobiłaś? Nie byłam sama. Myślisz, że coś w ten sposób wygrałaś? Nawet jeżeli mój menadżer nie chce już ze mną współpracować, to i tak komuś innemu uda się mnie zauważyć.
Jej głos drży ze złości. <clears throat> Jeżeli pierwszy raz cię nie chciał z powodu słabej sprzedaży, to nikt inny też nie zechce. Ale teraz mam Castiela, stawka się zmieniła. Nikogo nie masz, nie podjął jeszcze żadnej decyzji. To tylko kwestia czasu. Ten idiota wierzy we wszystko, co mu powiem. O Boże. Wystarczy pomrugać trochę oczami. Jest jeszcze gorszy niż reszta debili z tego liceum. Pójdzie ze mną i pomoże mi rozkręcić moją karierę dzięki swojemu talentowi i stylowi, a gdy to się stanie, to wystarczy, że odegram ten sam scenariusz. Ojeju. Ten sam scenariusz? Znowu go rzucisz? Dokładnie, na scenie nie ma miejsca dla dwóch osób, a więc moja droga, nie myśl, że już wygrałaś. Mam całą szkołę w kieszeni, tobie i twoim idiotycznym znajomym nie uda się mnie pokonać. Niczego przez ciebie nie straciłam i nigdy niczego nie stracę. Nie musiałaś mnie tutaj zamykać, żeby mi to powiedzieć. Dlaczego za mną poszłaś? Ponieważ jesteś zbyt uparta jak na mój gust. Odkąd opowiedziałam ci moją historię, ciągle próbujesz mnie zniszczyć i tym razem prawie ci się udało. Gdybym nie miała planu B, to byłoby po mnie, a więc wolę się upewnić, że już nigdy więcej nie staniesz mi na drodze. Ty jednak nie nazywasz się Debra, tylko Fagata? Jak to? Jeszcze nigdy nie musiałam przechodzić do rękoczynów, ale trudno, nie zostawisz mi wyboru. Do rękoczynów? Chcesz mnie uderzyć? Nie rób tego, tym razem gdy mnie pobijesz, to nikt ci nie uwierzy. Nie mam zamiaru siebie krzywdzić. Powiem... Tak, siebie pobić chciała, dobra, nieważne. Powiem, że się tylko broniłam. W końcu przecież wszyscy myślą, że już raz chciałaś się na mnie rzucić. Zbliżyła się do mnie. Przestań! Co to? Za biurkiem świeciła mała czerwona lampka. To był mikrofon, którego używa dyrektorka do ogłaszania różnych rzeczy w liceum. To właśnie to przygotował Nataniel. Włączył mikrofon w pokoju nauczycielskim. Niestety wszystko Castiel słyszał. Ja sobie nie wyobrażam, jak jemu musi być przykro, że ona chciała zrobić mu to drugi raz, ale był ostrzegany. Był ostrzegany. Ale i tak pewnie mu przykro. Nie, powiedz, że to nieprawda. Powiedz, że to nieprawda. Natychmiast uciekłam. A, biegnij! Gdzie? <laughs> Gdzie mam uciekać? Gdzie mam uciekać? Halo, do piwnicy? Biegnij! Wyjdź z pomieszczenia. Dobra. Debra złapała mnie za ramię. Wstrętna żmija, wiedziałaś o wszystkim. Zostaw mnie, robisz mi krzywdę. Jak śmiałaś? Uniosła rękę, aby mi przywalić. Ale ktoś jej w tym przeszkodził. Kretyn, co? Castiel! Castiel, przesłyszałeś się, to nie to, co myślisz. Całkiem niedawno Mila mówiła to samo i miała przynajmniej dobry powód, żeby wyzywać mnie od kretynów. Poczekaj, żartowałam, tak bardzo chciała ze mnie zrobić wiedźmę, że chciałam udawać, że naprawdę nią jestem. Co ona pieprzy?
Debro, już wystarczy. Wszystko słyszeliśmy. Naprawdę myślałaś, że w tym liceum są sami idioci? Nie, pewnie, że nie. To był żart. Słaby żart. Wyzywać kolegów od idiotów. Violetto, dobrze wiesz, że bardzo cię lubię. Przecież nie będziecie. Dlaczego nikt mi już nie wierzy? Po tym wszystkim, co razem przeszliśmy, odwrócić się ode mnie przez jeden głupi żart? To nie jest jeden głupi żart. Zwątpiłam w Milę z dużo głupszego powodu niż ten. Iris wyglądała tak smutno. Castiel, proszę, uwierz mi, kotku. Kotku. Debro, chyba nadszedł czas, abyś stąd odeszła definitywnie. Mam tak chłodny głos, że aż dostałam dreszczy. <laughs> Powiało chłodem. Ja tylko chciałam, żartowałam. Ja... Oj, chyba naprawdę się popłakała. Uciekła, tym razem popłakała się naprawdę. Wszyscy uczniowie tutaj byli, nie przestawali rozmawiać o Debrze, a ja szukałam wzrokiem Castiela. Spojrzał na mnie smutnym wzrokiem i sobie poszedł. Oj, Jezu, szkoda mi go, naprawdę. Pomimo, że jesteś wrednym hamidłem, to i tak mi cię szkoda, bo masz ładne włosy. Ach, Iris, wszystko w porządku? Nie przeżyłaś zbyt wielkiego szoku? Tak, przynajmniej teraz już nie da się nabrać tej dziewczynie. To dobrze, prawda? Co? Przynajmniej teraz nikt już nie da nabrać się tej dziewczynie, prawda? Boże! Przynajmniej teraz nikt już nie da się nabrać tej dziewczynie. To dobrze, prawda? Tak, wybacz, zostawiłam coś w piwnicy. <laughs> Dobra. Szybko pobiegła w przeciwnym kierunku niż piwnica. Kurczę, myślałam, że wszystko się ułoży, ale to chyba nie od razu. Przynajmniej teraz wszyscy wiedzą, że ja nie zrobiłam nic złego. Chyba w złym momencie skończyłam poprzedni odcinek, bo tu dłużej siedzę teraz. Za Castielem mam iść, tak? Violetto, wszystko w porządku? Niezła historia, co? Co? Hej, nie płacz, nic nie szkodzi, przecież nie wiedziałaś, że jest taka złośliwa. Ja... Uciekła bez słowa, nawet Violetta mnie unika, nic nie rozumiem. Co złego zrobiłam tym razem? Nie wiem. To nie było tak zabawne jak wylanie wiadra z wodą na głowę tej idiotki, ale muszę przyznać, że pomysł z mikrofonem był mocny. Dzięki. Wow, Amber zrobiła mi komplement. Nie podniecaj się, mówię to, bo mój brat powiedział mi, że to był jego pomysł. Jest genialny, gdy zacznie coś knuć, prawda? Też o tym pomyślałam. Co za typiara. Jezus Maria. Dlaczego są tacy kretyni faktycznie w tej szkole? O, Kim, zmienię podejście. Tym razem nie będę wspominać o Debrze. Widziałaś może Castiela? Szukam go już od jakiegoś czasu. Nie, nie widziałam go. Szkoda. Ja muszę coś zrobić, sorry. Nie szkodzi, poszła sobie. A mnie oko swędzi. Czuję się tak samo źle jak rano, gdy przyszłam do szkoły. Powinno być na odwrót. Co nie?
Zrobiliśmy dobrą rzecz, prawda? Gdybyś wiedział, jak bardzo się cieszę. Nie trudno sobie wyobrazić. Otrzymałaś przeprosiny, na które zasłużyłaś? Nie, szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że wszyscy mnie unikają. Myślałam, że Iris, Violetta i inni przyjdą się ze mną spotkać, ale kiedy na siebie wpadamy, to mamroczą i sobie... No, co to coś mamroczą i sobie idą. Prawda? Może potrzebują trochę czasu, były blisko z Debrą. Albo to jakiś inny problem. Zostawiam cię, muszę coś zrobić. Okej, na razie. Ciekawe, o co chodzi. Wyglądał, jakby chciał o czymś pogadać. Dalej jesteś zajęty? Tak, ale będziemy mieli okazję później pogadać, nie martw się. Zastanawiam się, dlaczego się tak uśmiecha. Nie wiem. To niemożliwe. Gdzie on się podział? Nie mógł przecież wrócić do domu. Zauważyłabym go na dziedzińcu. Okej, no i co? Znalazłam go! Castiel, poczekaj! Możesz mnie zostawić samego? Nie mam ochoty rozmawiać. Ale nie powinieneś zostawać sam. Wręcz przeciwnie, właśnie to muszę teraz zrobić. Znowu zaczął się oddalać. Nalegaj. Poczekaj. Przytuliłam go, aby go zatrzymać. O, zdobyłam tą ilustrację, ale już ją mam. Jo, słodka. W sensie, ogólnie to jest słodka i w ogóle, ale mogliby odświeżyć mu tą twarz. Masakra po prostu. O, jemu pewnie jest strasznie przykro teraz. Co robisz? Nie gniewaj się, to niedobrze zostawać samemu, gdy jest się smutnym. Nawet nie drgnął. Zostałam jeszcze przy nim tak przez chwilę, a potem dałam mu odetchnąć. Nie, zostań. O, słodziak! Ścisnął mocniej moją dłoń i przyciągnął do siebie. Jezus Maria, co się dzieje? Przykro mi za cały ten burdel. To nie twoja wina. O, i puścił moją rękę i odszedł bez słowa. A jakieś dziękuję? Od kilku dni próbował mnie przeprosić i w końcu to zrobił. Jutro powinien poczuć się lepiej. O kurczę, ale późno, za 5 minut zaczyna się moja kara. Biegnij, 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 kary. Nie widzę nikogo na korytarzu, pewnie jestem ostatnią osobą w szkole. Gdzie moja kara się odbywa? Zostawiłam kartkę w domu i nie mam pojęcia, w której sali mam odbyć swoją karę. Ale bieda, <laughs> ale bieda. Ach, tutaj jesteś. Tak myślałem, że widziałem cię na korytarzu. Chyba nie chcesz zwiać i nie odbyć swojej kary. Nie, zapomniałam, do której sali mam się udać. Do sali A, zaraz wracam. Poczekaj tam na mnie, dobrze? To ja będę cię pilnować. Dobrze, przynajmniej to nie dyrektorka, no nie? A, tu. <laughs> Do sali A, ja do sali B poszłam. Pana Farazowskiego jeszcze nie ma. Usiadłam na biurku i czekałam, aż przyjdzie. Ktoś otworzył drzwi. Co robisz? Zostałam ukarana, nie pamiętasz? Muszę zostać po lekcjach przez historię z wiadrem z wodą. I zostawili cię samą? Pan Farazowski powiedział, że zaraz wróci. Rozumiem, a więc musimy się pospieszyć. Pospieszyć z czym? Odwrócił się w stronę drzwi i dał znak osobom, które stały na korytarzu. Niektórzy chcieli ci coś powiedzieć, ale nie mieli wystarczająco dużo odwagi. Zdziwiona patrzyłam, jak wszyscy zaczęli wchodzić do klasy. O, nie no, miło, że przyszliście przeprosić i tak dalej, ale no trochę słabo, żeście się zachowali, moim zdaniem. A Melania to jest w ogóle niepotrzebna.
A Melania to ja myślałam, że w ogóle będzie stała po stronie naszej, bo w sumie Debra nie lubiła Nataniela, nie? I tak dalej, więc nie wiem, co ona tu robi. Też potrzebuję ta ilustracja odświeżenia. Boże, oni paskudnie... Lisander jak tu paskudnie wyszedł. Odświeżcie te ilustracje Bimów, bo to jest paskudne. Paskudna <laughs> ilustracja, przepraszam. Cześć, co robicie jeszcze w szkole? Myślałam, że wszyscy sobie poszli. Lisander przyszedł z nami pogadać. Nie wiedziałam, co ci powiedzieć, odkąd usłyszałam wyznanie Debry. Przyznaję, że jego propozycja mnie nieźle wyręcza. Jaka propozycja? Aby wszyscy przyszli się spotkać z tobą w tym samym czasie. Ale po co? Aby przeprosić. Przeprosić za to, że ci nie słuchaliśmy. To próbowałaś mi wcześniej powiedzieć? Wszystkie próbowałyśmy, tylko niełatwo prosić o przebaczenie, gdy tak bardzo się pomyliłyśmy. Och, dziewczyny, nawet nie wiecie, jak się cieszę. Naprawdę tobie zależy na akceptacji tych bab. Chociaż, nie, każdy się kłóci, no w sumie... Kurczę, w sumie każdy się kłóci. Czasami są takie sytuacje, takie, no wiecie, nieporozumienia i w ogóle... One są w sumie fajnymi osobami, więc dlaczego by im nie wybaczyć? Wiesz, znamy Debrę od dawna, nigdy byśmy się czegoś takiego po niej nie spodziewali. Nie jest to najlepsza wymówka na świecie, ale to jedyna, jaką mamy. Nie martw się, Rosalie i Lisander powiedzieli mi to samo. Zrobię co zechcesz, abyś mi tylko wybaczyła. Nie ma takiej potrzeby, kupcie mi coś do jedzenia. <laughs> A więc się na nas nie gniewasz, bo gdy pomyślę, że zostawiłam cię samą, a mimo wszystko jesteś taka miła, to jestem na siebie strasznie zła. Poza tym zostałaś niesłusznie ukarana. Nie, wcale, nawet nie myślałam, że dalej jesteście na mnie złe i jeszcze 5 minut temu byłam naprawdę smutna. Naprawdę? Och, Mila, podłożyła swoją teczkę z rysunkami i mnie przytuliła. To pierwszy raz, gdy Violetta odważyła się zrobić coś takiego, jak słodko. Musimy zniknąć, zanim wróci pan Farazowski. Do jutra, Mila, powodzenia. Dzięki, do zobaczenia. Wszyscy się ze mną pożegnali i sobie poszli. Pan Farazowski przyszedł kilka minut później. Musiałam rozwiązać dodatkowe zadania, ale po tej spontanicznej wizycie wcale mi to nie przeszkadzało. W końcu wszystko wróciło do normy. Koniec odcinka. Jezu, nareszcie, jaki on był długi, kuźwa. Ja mam tu 50 minut nagrane, a chciałam po pół godziny robić te odcinki. No źle obliczyłam i źle ten, żeby było na pół, przykro mi bardzo. O Boże, historia. No w sumie, bo Debra dostała za swoje, więc masz piąteczkę za historię. Ilustrację z odcinka. Średnio tak. Strój z odcinka, kamuflujący. Moment z filtrem. Fajne były momenty z Arminem dzisiaj. Takie śmieszne. Dobra, czwóreczkę mogę dać. Działanie gry, piąteczka. Dobra, nie ma źle. O Jezus Maria! Normalnie nie wierzę, że już mamy koniec z Debrą. W końcu! Dzięki ci, Groży, już koniec. Nie pamiętam, co jest nie pamiętam, co jest w 18 odcinku. Nie mam zielonego pojęcia w ogóle.
No ale następnym razem się <laughs> dowiemy. Ja jestem z tego odcinka bardzo zadowolona. Był śmieszny. No wiecie, Suśka na szczęście zadowolona, ze wszystkimi się pogodziła, więc już teraz będą, mam nadzieję, te przyjemne odcinki. Ja jestem trochę wyczerpana z uczuć, nerwów i wszystkiego, naprawdę, ale trochę mi ulżyło, że już koniec Debry i święty spokój będziemy mieć. Ale już ten 18 odcinek zaczniemy, za niedługo będzie połowa liceum. Ja dopiero Armina zaczęłam. I jak to się stało? Ale to pewnie tak szybko idzie, bo ja jeden odcinek na jeden tydzień <laughs> daję, więc... Może dlatego tak szybko to idzie. No dobra, mi osobiście, no podobał, ten odcinek się podobał, był bardziej okej niż poprzedni. Mam nadzieję, że Wam również się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapek w górę, komentarzy, subskrypcji, jeśli tego nie robicie, bo to mega wspiera kanał i bardzo dobrze robi na zasięgi. A tymczasem to tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Pa, pa.